Cześć, Grzesiek Sprawka, SkyPhoto. Witam bardzo serdecznie i chciałem zaprosić na nową serię filmów pod tytułem Filmowy Przewodnik Sprzętowy. Po co, dlaczego i dla kogo te filmy będą? Chciałbym w tym cyklu mówić ogólnie o fotografii i filmowaniu, o technikach z tym związanych, o sprzęcie, bo już przez kilka lat pracy w tej branży nazbierało mi się i sporo sprzętu, i trochę doświadczenia, trochę zrobiłem niepotrzebnych zakupów, przed czym też chciałbym Was ostrzec i jakby zaoszczędzić może wydanych pieniędzy i rozczarowań. No i podzielić się swoją wiedzą i doświadczeniem, bo uważam, że współpracować i dzielić się wiedzą jest warto, a i ja przy okazji też mogę się bardzo wiele od Was dowiedzieć, utrwalić i usystematyzować swoją wiedzę. Także ten odcinek traktuję jako takie wprowadzenie do tego cyklu. Powiem Wam może pokrótce, czym w tej chwili filmuję i jakich sprzętów używam, a w kolejnych odcinkach będę chciał prezentować nowości, które pojawiają się na rynku. I tutaj dzięki współpracy z firmą Robimy TV mam nadzieję, że pewna ilość właśnie nowości wchodzących na rynek trafi w moje ręce i będę mógł to przetestować dla Was, opowiedzieć o swoich wrażeniach z działania, czy to obiektywów, czy kamer, czy jakichś akcesoriów do filmowania, światła i tak dalej. Więc zapraszam wszystkich na moją serię, a teraz właśnie to wprowadzenie, o którym mówiłem. Moim podstawowym sprzętem do nagrywania jest w tej chwili kamera Sony FX3. Jest to najmniejsza kamera z serii Cinema Line. Wygląda trochę jak aparat, ale nie jest to już aparat fotograficzny, tylko jest to typowa kamera ze wszystkimi funkcjami, które taki sprzęt powinien posiadać. O jej zaletach i kilku wadach, które odkryłem przez 2 lata użytkowania tego sprzętu, Wam opowiem w oddzielnym odcinku. Oczywiście sama kamera nie wystarczy, muszą być obiektywy. Moim głównym obiektywem jest Sigma z serii Art o ogniskowych 24-70. Są to najczęściej używane przeze mnie ogniskowe i w większości przypadków właśnie w tym zakresie pracuję. Dodatkowo mam do tej kamery długi obiektyw od Sonego, bardzo dobrze znany 70-200. Bardzo fajne szkło. Jego zaletą jest to, że tutaj przy regulacji tej ogniskowej między 70 a 200 nic się nie wysuwa z tego obiektywu, więc raz ustawiony na gimbalu nie wymaga kalibracji przy zmianie właśnie ogniskowych. I jako trzeci obiektyw do tego uzupełniający to mam szeroką osiemnastkę od Samyanga. Stałe szkło, światło 2.8, właśnie Sigma też miała 2.8, ten Soniacz 4.0.
Bardzo dobry, bardzo dobry zestaw, taki podstawowy można powiedzieć. Moją drugą kamerą, którą używam w tej chwili, nagrywam się na niej, to jest Sony A6600. To już jest sprzęt 50x50, kamera i aparat fotograficzny, bo tutaj tak samo dobre funkcje do zdjęć posiada ten sprzęt, jak też właśnie do filmowania. I tutaj mam więcej obiektywów. Jest to kamera APS-C, czyli z mniejszą matrycą, dzięki czemu jest to tańszy sprzęt i ma tańsze obiektywy. Tutaj mam bardzo fajny zestaw od Sigmy, stałki o maksymalnej przesłonie 1,4 i tutaj mam 16, 30 i 56. Jest to zakres, który też przemnożony przez crop 1,5 daje te najbardziej typowe ogniskowe. Mam też szerokie szkło zooma 10-18. Tego używam do zdjęć i do nagrywania jakichś budynków, wnętrz lub w sytuacjach, kiedy jest potrzebny szerszy kadr. No i te obiektywy wszystkie, które działają w tej pełnoklatkowej wersji FX3, również oczywiście da się zastosować w APS-C. W tej chwili na aparacie mam założony obiektyw Sonego 18-105, też bardzo fajny do filmowania, też zmiana ogniskowej nie powoduje zmiany długości obiektywu, przez co wyważenie jest bardzo dobre. No i jest to taki najbardziej uniwersalny zoom chyba od Sonego z power zoomem, gdzie możemy guzikiem sobie zmieniać ogniskową. Oczywiście kamery to nie wszystko, bo film to jest też, a przede wszystkim dźwięk, bo ktoś kiedyś mądrze zauważył, że film o słabszym obrazie, ale ciekawym temacie i dobrym dźwięku da się oglądać. Ale film, który ma słaby dźwięk, natychmiast wyłączymy, bo nie słysząc, co się dzieje, czy z bardzo słabą jakością dźwięku, po prostu nie da się na to patrzeć. I tutaj jeśli chodzi o dźwięk, to w tej chwili mam dwa zestawy mikroportów. Jeden niedawno nabyłem i to jest zestaw od Rode Wireless Pro. Mam też Saramonic zestaw. Kiedyś je porównam dla Was i opowiem, co mi się podoba, co nie. W tym zestawie, który jest świetny, to jest świetny sprzęt, zobaczcie, jakie to jest małe, kompaktowe. Tutaj są dwa mikroporty, jeden odbiornik i wszystkie akcesoria mieszczą się w dwóch takich pudełeczkach, ale znalazłem jedną dość wkurzającą wadę tego sprzętu, o której Wam opowiem w oddzielnym odcinku. Co jeszcze? A, oczywiście dron. Mówiłem, że Latam, lubię latać. To jest mój aktualny sprzęt do robienia zdjęć lotniczych. DJI Mavic 3 Classic. Świetny sprzęt, oczywiście z zestawem Fly More Combo, tak żeby dało się dłużej polatać. 3 baterie, matryca Hasselblada, regulowana przesłona, duża stabilność, jeśli chodzi o latanie w silnym wietrze. Największą wadą tego drona dla mnie przy moim użytkowaniu jest to, że jest dość głośny. Cały czas go słychać, co bardzo zwraca uwagę. Ludzie teraz są elektryczni na punkcie dronów. Zaraz są pytania, a dlaczego pan tu lata, a co to pan za zdjęcia robi? Więc to jest takie trochę uciążliwe. Każdy miniacz będzie zdecydowanie bardziej cichy i mniej zwracający uwagę otoczenia. No ale jest to tak naprawdę jedyna wada, którą w tej chwili ten dron dla mnie wykazuje, a pozostałe cechy ma naprawdę super, jestem z niego bardzo zadowolony. Też Wam opowiem więcej o tym, jakie akcesoria warto do niego dokupić, jakieś może triki z latania, bo sporo latam w różnych warunkach, czasami nad morzem, czasami w trakcie rejsów nagrywam płynącą łódkę, różne historie, więc mogę się podzielić tutaj doświadczeniem. Co dalej? No mam oczywiście kamery sportowe, używam czasami GoPro Hero 7 Black, co nie jest już nowy model, no ale nie jest to na tyle sprzęt często przeze mnie używany, żebym musiał go odświeżać natychmiast. Mam kamerę 360 od Insty, wersja X2, gimbala z Ukraina dwójkę, niezniszczalny, świetny gimbal, który naprawdę taki zestaw jest w stanie udźwignąć i nawet tą zmianę ogniskowej bez rebalansowania gimbala jest w stanie na swoich mocnych silnikach ten sprzęt utrzymać. Oczywiście cała masa statywów, oświetlenie, no i oczywiście sprzęt do montażu tego wszystkiego. Ja używam głównie komputera stacjonarnego, ale mam też laptopa gamingowego, który nieźle się sprawdza na wyjazdach. Oczywiście w połączeniu z dyskiem SSD, na który zgrywam materiał, można montować przez złącze USB-C, które jest dość szybkie i to na wyjazdach taki secik się świetnie sprawdza. No i co dla ludzi, którzy chcą filmować mniej, może profesjonalnie, nie robić zleceń dla podmiotów zewnętrznych, to najlepszą kamerą i aparatem w tej chwili, jaki możemy sobie wymarzyć i mieć w zasięgu ręki, to jest oczywiście smartfon. Jest to kamera, którą zawsze mamy pod ręką, co jest jej wielką zaletą i możemy uchwycić sytuacje, które zanim wyciągniemy sprzęt, już dawno miną, dlatego szybkość działania i poręczność zdecydowanie na plus dla telefonu. Także tyle może tytułem tego przydługiego wprowadzenia i zapowiem kolejny film, w którym Pokażę i opowiem Wam o filtrach, które niekoniecznie musicie znać, bo ja też o nich słyszałem, ale nigdy nie używałem. Teraz dzięki firmie Robimy TV dostałem do testów zestaw filtrów od firmy Tiffen Black Pro Mist o trzech gradacjach i więcej o tych filtrach powiem Wam w kolejnym odcinku. Kiedy warto je stosować, jakie dają bonusy, co może w nich ewentualnie przeszkadzać. Także pełna recenzja w kolejnym filmie. Dziękuję za dzisiaj, do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Jeśli dacie kciuka, zasubskrybujecie mój kanał, będzie mi bardzo miło. Dzięki, do zobaczenia. Cześć.